Przed chwilą mówiłem o dorobku komiksu, polskiego komiksie, znaczy o historii polskiego komiksu, starych rzeczach Jerzy Wróblewski. Mówiłem również o tym, że rok dwa tysiące trzynasty był takim powrotem w polskim komiksie do naszych korzeni i wspomniałem o takim tytule jak Dawny Komiks Polski. Teraz chciałbym powiedzieć, że wydawnictwo komiksowe wydało u nas w Polsce już drugi tom, w którym to mamy trzy historie o Ogniem i Mieczem, ale to ma Ogniem, Mieczem, o Kubuś i Bubuś oraz przygody Walka w czasie wojny. Aczkolwiek tytuł Ogniem i Mieczem jest dosyć, jest, jest to niepełna nazwa, ponieważ brzmi ona w całości Ogniem i Mieczem, czyli przygody szalonego Grzesia, powieść współczesna. Jest to tak nie byle jaka, nie byle jaki komiks, ten tom, że po prostu e, chciałbym na początku powiedzieć, że to jest niesamowita sprawa, że właśnie w naszych czasach e, mamy dzięki wydawnictwu komiksowemu, dzięki pracy Adama Ruska dostęp do komiksów, które ukazywały się w latach dwudziestych w poprzednim wieku. To są czasy, których e, mogą nie pamiętać nawet nasi dziadkowie. I teraz mamy, mamy te komiksy. I tutaj okej, można powiedzieć, że to nie są takie komiksy współczesne, że nie mamy tekstów w dymkach i tak dalej, że tutaj jakby jest, są rysunki i pod spodem w dwuwierszu albo w czterowierszu jest po prostu opowiadana historia. Aczkolwiek jednak jest to dowód na to, że jakby komiks polski był już bardzo, bardzo wcześnie. I dowodem na to chociażby jest właśnie seria Dawny Komiks Polski. Jest to również o tyle niebanalna publikacja, ponieważ przedstawia nam społeczeństwo polskie właśnie w okresie międzywojennym, w latach dwudziestych. To jest coś niesamowitego. To działo się prawie sto lat temu i poprzez pryzmat tych historyj, które oczywiście były trochę groteskowe, były humorystyczne, gdzie wyolbrzymiano pewne rzeczy, ponieważ to miały być historie właśnie rozrywkowe, to jednak jest to dzięki temu można z tych komiksów czerpać wiedzę historyczną oraz w jaki sposób wyglądało wtedy nasze społeczeństwo, czego się baliśmy, czego bali się nasi dziadkowie, nasze babcie. Znaczy akurat biję tutaj do tomu pierwszego, w którym to Warszawa w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, tak nosi tytuł ten pierwsza historia. Jakby historia dotyczy, że opowiada o tym, że Polska została zalana przez Chińczyków. Także już w latach dwudziestych Polacy bali się po prostu napływu emigrantów.
Tym razem mamy tutaj w tomie drugim e, Historia Ogniem i Mieczem, która opowiada Ogniem i Mieczem, czyli Przygoda Szalonego Grzesia, powieść współczesna, tak długi tytuł. I uznaje się, że to jest pierwszy komiks w historii naszego kraju. Tutaj trzeba jednak przyznać, że, znaczy przyznać, trzeba zaznaczyć, że mamy przed każdą komiksem parustronicowy wstęp autorstwa Adama Ruska, w którym to on przybliża sytuację polityczną, sytuację gospodarczą Polski w tamtych latach, pokazuje, jakie były aluzje twórców w poszczególnych momentach tej historii. Mamy również na końcu spis słów, które mogą być po prostu nieznane przeciętnemu zjadaczowi chleba, który nie interesuje się tak dobrze historią. Mamy również wyjaśnienia, co to było za miejsce, dana postać i tak dalej. Także nie dość, że mamy, obcujemy tutaj z, ze spuścizną naszej historii, jeśli chodzi o komiks, o sztukę komiksu, to jeszcze mamy bardzo bogaty tekst uzupełniający, tak żeby współczesny, um, oso- współczesny czytelnik, który, jak wspomniałem, nie jest pasjonatą historii, mógł się odnaleźć i zrozumieć tę historię. Oprócz tego mamy tutaj mnóstwo ciekawych informacji, ciekawostek na temat samych autorów. Jeśli mowa tutaj o um, pierwszym tym komiksie, to chciałbym wyjaśnić, ponieważ sam Adam Rusek mówi o tym, że jednak pierwsza, jakby taka, pierwszy komiks już ukazywał się w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku, którego to autorem był Kostrzewski. I dlaczego tutaj wyjaśniam mowa, że to właśnie Ogniem i Mieczem przygody Szalonego Grzesia uznaje się za ten pierwszy komiks. Otóż on został, on był wydawany w Szczutku przy, w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Pierwszy raz pojawił się w lutym, został, był ciągnięty aż do listopada. Autorami był Kamil Mackiewicz oraz Stanisław Wasylewski, który tworzył pod pseudonimem Bury Jan. Mamy też opisaną oczywiście całą tę historię, jak wyglądał wtedy Szczutek, że był przeniesiony do Lwowa, tego typu historie, aczkolwiek chodzi o to, że Kamil Mackiewicz już w tamtych czasach był bardzo cenionym, popularnym artystą, ponieważ on skończył szkołę i w Warszawie, i w Londynie i jakby jego historia, pomimo tego, że już były chociażby w samym Szczutku tego typu historie, tego typu komiksy, to jednak on stworzył pierwszy taki cykl, taki serial. I później w roku dwudziestym, tysiąc dziewięćset dwudziestym ten cały cykl wydano w formie po prostu albumu. I dlatego ten album jest jakby całym tym, całą tą serią komiksową, dlatego uznaje się go za pierwszy komiks polski, ponieważ on już wyszedł z ramach, z ram gazety i już był osobnym, osobnym albumem.
Także mamy tutaj oczywiście, Adam Rusek zwraca uwagę na to, że czym się różni wersja albumowa od wersji serialowej. I tutaj w tym albumie, Dawny Komiks Polski w tomie drugim, mamy oczywiście wersję oryginalną, wersję tą z Szczutka, bez żadnych zmian, które wprowadził Stanisław Wasylewski do wersji albumowej. A czym są przygody Grzesia? Oczywiście i przygody Grzesia oraz przygody Walka to są historie dzielnych polskich żołnierzy, którzy po prostu biorą udział w różnych bitwach, ponieważ przypominam, to już jest koniec pierwszej wojny światowej i wtedy Polacy walczyli o kształtowanie granic nowo powstałej Rzeczypospolitej. Także walczy i z Niemcami, i z bolszewikami, i z Ukraińcami. Jedzie do, na, na Śląsk, walczy z bolszewikami oczywiście, później do Lwowa, gdzie jest okupowany Lwów przez Ukraińców. Pokazuje naszych przeciwników w krzywym zwierciadle i zyskał Grześ wielką, wielką popularność. Trzeba też zaznaczyć taką ciekawostkę, że w czerwcu w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku powstał w ogóle magazyn Grześ, gdzie był spin-off od Grzesia, czyli druga historia w tym albumie, przygody Kubusia i Bobusia, którzy to są e, dzie- dziećmi e, tytułowego Grzesia z pierwszej historii. Także mamy dwie, e, dwie historie uzupełniające się e, w tym tomie. Natomiast przygody Walka w czasie wojny, to również to są przygody żołnierza. Również mamy wstęp, w, jak wyglądała sytuacja, kto jest autorem, kiedy był wydawany ten komiks, że siedemnastego, debiut miał siedemnastego września tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, a był, skończyła się historia trzeciego maja w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Mamy również przedstawione tło historyczne. Nasz tutaj Walek pochodzi z Poznania i to jest też akurat tutaj akcent, ponieważ Radio Afera jest radiem poznańskim, także mamy historię poznaniaka, który został wtrącony przymusowo do armii niemieckiej i walczył za Vaterland we Francji. Tam oczywiście dostał się do armii generała Hallera, czyli ci z was, którzy kojarzą nazwisko Haller, wiedzą, że no w tym momencie nasz Walek musiał brać udział w cudze nad, cudzie nad Wisłą. I również walczył z Niemcami, również walczył z bolszewikami, również walczył z Ukraińcami, miał również przygody z Żydami. Coś naprawdę historia bardzo ciekawa. Trzeba jeszcze zaznaczyć fakt, że rysunkowo różnią się te historie od siebie. Trzeba przyznać, że Kamil Mackiewicz jednak przywiózł parę doświadczeń z Londynu i jego komiksy charakteryzują się lepszą animacją, podczas gdy e, przygody Walka rysowane są bardzo schematycznie. Mamy po prostu niczym slajdy, pojedyncze ujęcia, pod spodem w czterowierszu tekst uzupełniający.
Niesamowita historia, niesamowita przygoda. Bardzo się cieszę, że takie komiksy są wydawane u nas w naszych czasach po prostu, bo jak wspomniałem, nie mamy dos- nie mielibyśmy inaczej dostępu, ponieważ to są takie rzeczy, że nawet ciężko byłoby znaleźć szczutki z tamtych lat i przejrzeć tą historię. Coś niesamowitego. Zachęcam gorąco, żeby zapoznać się z historią komiksu polskiego, między innymi poprzez dawny komiks polski oraz poprzez z archiwum Jerzego Wróblewskiego.